Mówimy o tych owocach takich, wiecie, namacalnych, gdzie ci ludzie przychodzą, przyjmują Chrystusa lub nie, jadą, dzieją się rzeczy różne tam. My czujemy duchowe opresje, cały czas módlcie się o nas. Ale chciałam wam opowiedzieć <clears throat> tak to zupełnie odwrotnie, jaki owoc jest mojego życia przez to. Chciałabym wam przeczytać, muszę się cofnąć o 16 lat do tyłu. Wiecie, jak my przychodzimy do Jezusa, to my wszyscy jesteśmy tacy, najlepiej, żebyśmy byli prorokami i w ogóle, <laughs> żebyśmy byli widoczni. Nie? A ja tu nagle mam taki sen, że przeczytam wam go, bo tak literalnie, że jest ciemność, ciemność przenikająca i spadają meteoryty, a pośród nich, pośród tej ciemności stoi winda i ma jeden guzik w środku i nazywa się niebo. Winda ta nie ma dachu, ale dzisiaj Patrycja mi wyjaśniła, że my jesteśmy pod gołym niebem. I do tej windy ja i mój małżonek wciskamy ludzi takich złamanych, z kulami, wiecie, nosy zwieszone. Wciskamy ich i jedyne światło, jakie jest w tej windzie, to ja i mój mąż. My świecimy po prostu w tej windzie. Przyciskamy ten guzik i wieziemy ich do nieba. I tak wiele razy. I taki był dziwny ten sen, że mojej znajomej się pochwaliłam nim i ona mówi, ty, jest to ważny sen dla twojego życia. Sobie myślę, jaki tam ważny sen z windą, bez niczego. Spadają meteoryty, ziemia jest poruszona. W ogóle nic dla mnie nie znaczył. Po tym śnie zaczęły dziać się takie rzeczy, że do naszego domu co najmniej raz w tygodniu przychodził bezdomny, a ja jakimś cudem zawsze miałam więcej zupy. I nalewałam tą zupę do tego słoja i wyciągałam tą zupę i wychodziłam z nim na zewnątrz, na klatkę, dlatego że miałam małe dzieci i nie wiedziałam też, nie znam człowieka. Oni opowiadali o tym, jak bardzo źle się czują na ulicy, jak są traktowani. <clears throat> Ja im nie umiałam pomóc. Po prostu ich słucham. Ale dzisiaj wiem, że Ewangelia to słuchanie. I oni jakby się zmówili, wiecie, gdziekolwiek byliśmy z mężem, w różnych częściach kraju, przychodzili do nas, a my dzieliliśmy się posiłkiem po prostu, tym, co mogliśmy. I nagle to ustało. Nagle to ustało. I właśnie tak jak Staszek mówił, przychodziłam do kościoła, siadałam i grzałam ławy kościelne i nigdzie się nie mogłam znaleźć. Miałam różne propozycje, a to taka grupa, a to taka grupa, a to taka, a ja po prostu stwierdziłam, że nigdzie nie pasuję. Po prostu nie pasuję. I wiecie, taka wkradła się do mojego życia taka beznadzieja.
Już tych kazań się nasłuchałam, nie? Już wiadomo, jak to jest. 2 lata po nawróceniu wszystko wiemy. I przyszła taka ogromna pustka do mojego życia. Ona zalała mnie całą, całą i zaczęłam coraz więcej pracować. Pracowałam tak długo i ciężko, że raz prawie zapracowałam się na śmierć. I nie wiedziałam, że to jest taka broń diabelska, nie? Nie dzieliłam się tym specjalnie z nikim w kościele, dlatego że w ogóle było mi wstyd, bo każdy mówił, wiesz, wystarczy ci Jezus. Jezus wszystko załatwi. A ja starałam się <clears throat> robić to, co oni mówią, ale u mnie jakoś było inaczej. I w 2011 roku zachorowałam na depresję. <clears throat> Wtedy to już był taki stan, że nie chciałam w ogóle słuchać modlitw, chodzić do kościoła, w ogóle z nikim rozmawiać. Było trudno. I pewnego dnia, i to jest ważne dla mojego życia, przyszła moja córka 18-letnia ze szkoły i mówi: mama, wiesz, byli ludzie z Monaru w naszej szkole i ty jesteś po prostu dorosłym dzieckiem alkoholika, jesteś normalna. I ja pamiętam, przepłakałam ileś godzin <clears throat> i zdecydowałam się pójść do lekarza, ale już było tak późno, za późno, że wylądowałam w szpitalu. No była to taka dla mnie bardzo trudna i wstydliwa podróż, ale chcę wam o tym opowiedzieć, bo wtedy po raz pierwszy Bóg mi pokazał, jak się z tego wyrwać i co to tak naprawdę jest. Ja kiedy trafiłam do szpitala, to na oddziale byłyśmy chyba w 8 kobiet i to był oddział pod pełną obserwacją, tak więc nic nie mogłeś zrobić, byłeś obserwowany po prostu na okrągło. Były tam kobiety, które miesiącami nie wychodziły z tego oddziału, ponieważ nie było poprawy. Ja tak w ostatniej chwili, wiecie, nie wiem, chyba dla jakiejś przyzwoitości wzięłam Biblię, Gedeonitkę w kolorze niebieskim i włożyłam ją pod poduszkę, bo sobie myślę, niech se tam leży. I na tym oddziale była taka babcia Kasia, która była na tym oddziale z powodu, wiecie, no takich depresji, ale depresja ta była spowodowana odrzuceniem przez rodzinę i po prostu była samotna. Oni ją tam umieszczali. I ona cały czas spacerowała po tym pokoju i tam oczywiście zaglądała, co tam mi wystaje spod tej poduszki. I mówi do mnie, wiesz, co ty tam masz? A ja mówię, ja mam Biblię. A ona mówi, a możesz mi poczytać? Ale zapytała wszystkie panie. Wszystkim było wszystko jedno, bo wszyscy leżeli, nikt nie miał siły. Umówmy się, byliśmy też pod wpływem takich leków, wiecie, usypiających.
No dobra, myślę sobie, z takim szacunkiem dla osób starszych zaczęłam tą Biblię czytać. Wiecie, po kolei. Od Mateusza. Na drugi dzień kobiety wstały. One wstały. Jedna zaczęła mówić, wiesz, mówi, bo ja już kiedyś byłam protestantką, ale rzucali we mnie kamieniami. To była taka starsza pani. I potem musieliśmy przestać być tymi protestantami. Druga opowiada jakieś tam historie. Dziewczyna, która cierpiała na schizofrenię, zaczęła normalnie funkcjonować. Miała taką twarz bardzo skręconą. No, później opowiedziała, jak to się stało. Była to sprawa demoniczna. A na trzeci dzień <laughs> przyszedł Duch Święty z taką mocą, że one tańczyły po tej sali, więc ci, co nas obserwowali, <laughs> myśleli, co one tam wzięły. Ale one wszystkie chwaliły Boga. Była tam taka Basia, która nie chciała kontaktu z nikim. Była nieżywym trupem, leżała duchowo, emocjonalnie, leżała pod kocem, tak, że zakrywała siebie, nie chciała mieć z nami kontaktu i ona odkryła się i mówi, dzięki Bogu, bo się modlę już tyle lat, żeby mi ktoś tą Biblię czytał, a mi się w głowie kręci i nie mogę czytać. I Basię żeśmy na takich, wiecie, na takim krześle, co miał 4 kółka, były 3. I woziliśmy na taras, nie wolno nam było. Takie robiliśmy różne, później się okazało, że ordynatorem tego szpitala była wierząca osoba, więc przymykała oko, bo chyba się zorientowała, co się tam dzieje. Na czwarty dzień wszystkie kobiety poszły do innych pokojów, czyli do takich, które terapeutka powiedziała, w życiu czegoś takiego nie przeżyła. I teraz słuchajcie, ja w tej całej swojej, nie wiem, otumanieniu nie widziałam tego, że wystarczyło odwrócić się, nie? Że pojechałam tam się leczyć na depresję, nie miałam czasu. Jak one się rozeszły po tych wszystkich pokojach, to przyprowadzały mi nowe osoby, o które się modliłam, szczególnie takie kobiety po próbach samobójczych. Więc 96% kobiet w szpitalu było właśnie w ciężkiej depresji lub po próbach samobójczych. Takich chorób innych było niewiele. Ale te właśnie chore na schizofrenię czy chorobę afektywną dwubiegunową <laughs> przychodziły do mojego łóżka i im śpiewałam o Jezusie i lulałam, wiecie. I one wtedy spały, bo na tym polega ta choroba, że też nie można spać. I widziałam tą taką wielką, ogromną, przemożną siłę i moc Bożego Słowa i wtedy nie, w ogóle tak językiem kolokwialnym nie zajarzyłam, o co tu chodzi. Oni stwierdzili, że za dobre zachowanie <laughs> i chyba chcieli się mnie pozbyć trochę, dosyć tych modłów.
Zostałam wypisana po miesiącu. No i tak, wiecie, tak byłam napełniona tymi wrażeniami, tym wszystkim. Ale za jakiś czas znowu weszłam w te swoje tory tego pracowania i wiele innych rzeczy się wydarzyło w moim życiu, które znowu mnie gdzieś wyhamowały. I jeszcze poszłam do kościoła Mosty, zmieniłam też swój kościół i też było mi, wiecie, tak człowiek rozdarty, bo tam ileś tam 20 lat gdzieś, a tu potem coś nowego, młodzi ludzie, a ja tu taka stara. I poszłam do tego kościoła i tam taka szalona Basia przychodzi. <laughs> Moja przyjaciółka Basia. Basia, podnieś rękę. <laughs> Nie udawaj. I Basia przyszła do mnie i mówi, żeby na kawę się ze mną umówiła. Ja wtedy jeszcze też byłam w takim stanie, że myślę sobie, nie, nic mi się nie chce, już mi się tego działania w tym kościele nie chce, będę siedziała teraz ja. Już swoje wysłużyłam. Stara jestem. Młodzi niech robią. No ale Basia na tą kawę i myślę sobie, pewno chce porady księgowej. W życiu nigdy się nie umówię. No ale umówiłam się z nią i ona mi opowiadała o kościele ulicznym z takim zaangażowaniem i w ogóle, a ja tam siedzę i mówię, nie, to chyba nie jest dla mnie, to jest w ogóle niemożliwe. Też ze względu na to, że mój tata jest alkoholikiem <clears throat> i dla mnie osoba taka, która nadużywa alkoholu, była kojarzona z kimś agresywnym. Raczej z powodu strachu bym tam nie poszła zwykłego, a nie braku szacunku do tych ludzi. No ale tak porozmawiałyśmy, pustka i wiecie co, to się tak stało, że po tej rozmowie zalała mnie ta pustka. Ale ja poczułam, ja wiedziałam, że to jest diabeł. Po prostu wiedziałam, że nie ma powodu żadnego do tego. I stało się to tak, że wracałam do domu w zeszłym roku i pamiętam, tak strasznie lało, było ciemno. To był też taki czas, kiedy już po południu nie było słońca i przyszła taka myśl. Wiesz, Małgosia, po co ci to życie? Już wszystko swoje zrobiłaś, jedź ty sobie w kierunku Odry. I to po prostu było tak głośne, że przyjechałam do domu, stanęłam i wiecie, po prostu wiedziałam, że ktoś mi pomaga w tym i ja wyznałam, że nigdy więcej i że ja idę na tą ulicę. Po prostu idę i koniec. Ale ponieważ nie byłam do końca pewna, czy to jest ta służba, nie chciałam znowu robić rzeczy, które jakoś tak, wiecie, nie będę czuła. Pomodliłam się <laughs> i na drugi dzień przychodzi sąsiadka i mówi, wiesz co, śniłaś mi się, że taki duży gar zupy gotowałaś.
I myślę sobie, no to już jest w ogóle za dużo dla mnie. Pan Bóg mnie przycisnął i rzeczywiście razem z Ewunią, moją kochaną siostrą, sąsiadką, ugotowałyśmy 36 litrów żurku. Wiecie, ja na tej ulicy nic wielkiego nie robię. Przeważnie się wpycham, chcę tam tą zupę wydawać. Czasami Basi pomagam przy opatrunkach, jakieś tam różne rzeczy, ale dzieją się takie cuda, wiecie, że ja nawet tego nie zauważyłam. Pustka minęła, którą miałam przez tyle lat. Nie ma jej. Pan Bóg ją zabrał. Druga sprawa. Zadzwoniła kobieta, która dzwoni do mnie raz na 1,5 roku. Przyjaźniłyśmy się, taka wierząca wdowa i mówi, słuchaj, ja mam takie przekonanie, że ci wpłacę kasę, ty musisz dokończyć leczenie. I po raz pierwszy w życiu, wiecie, wolę być dawcą. Przyjęłam to i rzeczywiście to leczenie moje daje ogromne rezultaty. Są też takie cuda, że siedzę sobie w pracy, obok tam pani miała taki sklep online, ma. Przychodzi, mówi, nie znacie kogoś, kto by chciał buty takie poreklamacyjne? <laughs> Trochę tam trzeba przykleić. Ja mówię, no to jeszcze za mnie powiedziały koleżanki, tak, jest tu taka jedna, co by chciała. I przyjeżdża brat Wiesiu, zabieramy te buty i on je klei. I tak Jezus się troszczy o buty dla ludzi bezdomnych. Zbieramy kurtki, wiele innych rzeczy. Tak więc takim też przełomem dla mnie było, wiecie, bo ja sobie myślałam, że 50 lat to już prawie nad grobem w królestwie stoję. A tu mnie zaprosiła Patrycja, jedziemy na konferencję Teen Challenge. A tam sami dojrzali mężczyźni. W takim wieku, że wiecie, ja sobie pomyślałam, ja bym tak chciała fikać, jak oni tam i jak ich Pan Bóg używa niezwykle. Także Pan Bóg mnie przemielił totalnie przez ten kościół uliczny. Chwała Jemu za to. I w zasadzie mogę powiedzieć, jestem wolna. Ja tam tak strasznie tęsknię, jak długo mnie nie ma. I bywam w różnych miejscach, wiecie, i w takich, gdzie jest bardzo przepych i bogato, i tam, gdzie jest biedno. Ale dla mnie najwidoczniej ten sen miał ogromne znaczenie. I ja tam żyję, ja tam czuję, że ja żyję, nie? Chwała Jezusowi.
Dziękuję, Małgosiu.
A jeszcze chciałam jeden werset.
Czytaj.
Dla strachu, żeby się bali. To jest Jakuba 4:17. On mnie dzisiaj rano obudził, więc pomyślałam, że może przeczytam pewnie, nie wiem, tam teologicznie nie bardzo ze mną, ale powiem, co usłyszałam.
Kto więc umie dobrze czynić, a nie czyni, dopuszcza się grzechu. Także opuszczajcie ławy kościelne.
<laughs> Amen, amen, amen. Dziękujemy, Małgosiu. Widzicie, Bóg właśnie tak działa, kiedy my dajemy i On nam też daje i błogosławi. I to jest niesamowite. I właśnie ten werset, który właśnie chciałam przeczytać teraz, 2 Koryntian 8, od 14 do 15. W obecnym czasie niech wasz nadmiar wyrówna ich niedostatek, by ich nadmiar służył na pokrycie waszego niedostatku, ażeby była równość. Jak napisano, kto wiele zebrał, nie miał za wiele, a kto miał mało, nie miał za mało.